Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani, niedziela po dwudziestej pierwszej, a więc zapraszam Was na kazanie ostatniej szansy. Kochani, dzisiaj na warsztat bierzemy pierwsze czytanie. Czytanie z mądrości Syracha zatytułowane jest Bóg miłuje pokornych. Tytuły tych czytań nie pochodzą z Pisma Świętego, ale dane są nam przez redaktorów lekcjonarza, żeby, no jak to tytuł, pokazać, z czym będziemy mieli do czynienia. Piękny tytuł, Bóg miłuje pokornych. I piękne pierwsze zdanie. Synu, z łagodnością prowadź swe sprawy, a każdy, kto jest prawy, będzie cię miłował. Mam osobisty stosunek do takich słów, dlatego że ja bym tak bardzo chciał, ale tak bardzo nie umiem. Pokora nie jest moją mocną stroną. Kiedy mam więc powiedzieć coś o pokorze, to czuję się jak jeden z pierwszych chrześcijańskich pisarzy starożytnych, który swoje dzieło o pokorze rozpoczął właśnie od słów: jak ciężko pisze się o cnocie, której się nie posiada. Myślę więc, że mógłbym się narazić na zarzut hipokryzji, gdybym tego nie powiedział. Więc mówię i to, że tych parę słów tutaj chcę powiedzieć, to nie znaczy, że ja to wszystko potrafię. Absolutnie nie. Dlatego też tak bardzo mnie porusza to czytanie, bo ja bym tak chciał. Niestety wiele razy z różnych powodów w życiu zachowywałem się inaczej, to znaczy gwałtownie, głośno, może też nieuprzejmie, taka prawda. Natomiast ile razy udało się w życiu zachować gdzieś z łagodnością, taktem, delikatnością, nigdy tego nie żałowałem. Tamtych zachowań wręcz przeciwnie, chociaż one się narzucają z wielką siłą, ale potem przychodzi coś gorzkiego. Natomiast łagodność nie narzuca się, ale po niej przychodzi właśnie dobry, dobry owoc, pokój. Tak, myślę, że tak można by to powiedzieć. Chciałbym jednak tutaj dodać, bo wydaje mi się, że dla nas to może być istotne. U nas w, kościo- w kościołach wiele osób może mieć taką pokusę, aby swoje osobiste trudności przykrywać takimi, przepraszam za wyrażenie, pseudopobożnymi sformułowaniami. Czyli jest jakiś problem do zrobienia, do rozwiązania, do, tros- do zatroszczenia. Nie, ja będę niósł swój krzyż. Jest jakaś trudna rozmowa do przeprowadzenia. Nie, synu, z łagodnością prowadź swe sprawy, a każdy, kto jest prawy, będzie cię miłował. No, yy, dobrze trzeba posłuchać, co my tu mamy. Z łagodnością prowadź swoje sprawy to nie znaczy unikaj trudnych rozmów. Z łagodnością prowadź swe sprawy to nie znaczy bądź, nie bądź asertywny. Wyznaczaj granice. To nie tak.
Więc może być, że ta łagodność, ta pokora, do której wzywa to czytanie, jak najbardziej daje się pogodzić z tym, aby się z kimś nie zgadzać, wyznaczyć granice, na coś komuś nie pozwolić albo o coś się upomnieć. I to chcę powiedzieć, że wydaje mi się, że osoby, które z tym mają problem, dobrze by było, gdyby usłyszały to, słuchając również tego czytania. Tak, aby nie przyjmować go za swoją jakąś taką, nie robić z tego zasłony dymnej co do swoich trudności. Przykład życia. Pamiętam, że kiedyś mieszkając z rodzicami mieliśmy trudnego sąsiada. Bardzo głośno puszczał muzykę. Ja nie mogłem się uczyć, pamiętam na studiach. Chciałem iść do niego i zwrócić mu uwagę, ale oczywiście bardzo się bałem. Ja wolałem znosić dyskomfort, niż jemu ten dyskomfort sprawić. Taka słabość niestety charakteru. Udało się to troszeczkę przepracować, poszedłem do niego. Okazało się, że i on się bał, wcale nie chciał otworzyć tych drzwi, ale to nieważne, co się dalej stało. Ważne jest to, że właśnie ta łagodność, ten, to wezwanie do pokory wcale nie oznacza, że ja nie mogę komuś sprawić jakiejś trudności, jakiegoś, jakiejś przykrości może nawet. Tak. I myślę, że właśnie osoby, które mają z tym problem, to owszem, z jednej strony to, do czego wzywa nas mądrość Syracha, ale z drugiej strony y, warto właśnie robić totalnie przeciwnie w stosunku do swoich trudności. Czyli jeżeli masz problem z takim byciem asertywnym, właśnie idź, zwróć uwagę, wystąp przeciwko komuś, nastąp komuś na odcisk. Nie rób nikomu krzywdy, ale ćwicz swoją asertywność. Dalej w drugim akapicie tego krótkiego czytania słyszymy: na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła zapuściło w nim korzenie. To jest niesamowicie ważna sprawa. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa. Zobaczcie, nie jest tu powiedziane na chorobę nieczystości nie ma lekarstwa, na chorobę grzechów języka nie ma lekarstwa, na chorobę kłamstwa czy czego tam jeszcze, trudnych relacji. Nie. Na chorobę pyszałka. Zobaczcie, jak my czasami przejmujemy się przeróżnymi grzechami, a jednocześnie nie słyszałem, rzadko słyszę i pytam samego siebie, czy ja sam się z tego spowiadam, z grzechu pychy. Rzadko słyszę wyznanie, że jestem pyszny. Może dlatego, że nie wiemy, co to znaczy być pysznym. Co to znaczy być pysznym? Myślę, że moglibyśmy na przykład powiedzieć, że człowiek pyszny to jest ten, który uważa się za najmądrzejszego. Czy nie zdarza nam się na przykład myśleć, że wszyscy wokoło są głupi, tylko ja jakimś dziwnym trafem, tylko ja jestem mądry. Myślę, że to jest przejaw pychy. Czy nie zdarza nam się myśleć, że jestem ważniejszy od Pana Boga i Kościoła? To jest przejaw pychy. O niej mówimy, że jest korzeniem wszelkiego zła. O niej mówimy, że pycha kroczy przed upadkiem, czyli prowadzi do wielu, może prowadzić do wielu, wielu innych grzechów.
Bóg miłuje pokornych. Synu, z łagodnością prowadź swe sprawy, a każdy, kto jest prawy, będzie cię miłował. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać proszę w komentarzach, czy było to kazanie ostatniej szansy, czy może jednak kazanie specjalnej troski. W zeszłym tygodniu wychodzi na to, że dwa do jednego jednak dla ostatniej szansy. Ale dzięki za wszystkie uwagi i komentarze. Jeśli chcecie, napiszcie proszę, o czym słuchaliście dzisiaj kazań, o czym mówili kaznodzieje, czemu poświęcili uwagę pierwszemu czytaniu Ewangelii, drugiemu czytaniu, czy było ciekawie, dwa na dziesięć, osiem na dziesięć, czy może poszliście spać. Bardzo mnie interesuje, czy wy, ludzie świeccy, jesteście zadowoleni z kazań, które słyszycie w kościołach. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję. Z Panem Bogiem.